Za nami 2021 rok. Rok pełen niespodzianek. Z jednej strony była dobra koniunktura na przewozy towarowe, ale nasi koledzy, przewoźnicy pasażerscy, nadal mieli złą passę, złą passę wynikającą z pandemii. Z jednej strony słaba złotówka pozwoliła nam więcej zarabiać w eksporcie usług, ale z drugiej strony spotkaliśmy się ze wzrastającymi cenami paliw. Był to rok ciężki, dla niektórych bardzo dobry, dla niektórych niestety nadal zły. Natomiast przed nami nowy okres, 2022. Ten rok jest oczywiście pełen wyzwań. Takim wyzwaniem jest pakiet mobilności i związane z nim bariery oraz dodatkowe koszty. Mimo wszystko jestem przekonany, mimo tego pakietu mobilności, że polski transport drogowy poradzi sobie znakomicie, a dla polskich przewoźników, dla ich kierowców i dla innych pracowników branży jest nadal miejsce na europejskim rynku. Jeżeli byśmy sobie zadali pytanie, kto sobie poradzi na tym rynku, no to odpowiem krótko. My sobie poradzimy. Także życzę Państwu wszystkiego najlepszego, dobrej koniunktury, dobrych zarobków, dużo pomyślności, no i przede wszystkim zdrowia. Zdrowia, bo to zdrowie jest najważniejsze zarówno dla naszych firm, jak i dla naszych najbliższych. Także dużo szczęścia.